Siemanko, siemanko! Co mówi Ci data dziewiąty luty? Oczywiście jest to Światowy Dzień Pizzy i w komentarzach w ogóle się nie myliliście. Ehm, taka anegdotka z czasów P R L-u jeszcze, lata osiemdziesiąte, no może mm, jakiś początek dziewięćdziesiątych lat. Mm, był bardzo trudny dostęp do włoskich produktów, nie mówię o mozzarelli, fior di latte czy di bufala, mm, czy jakieś tam salami z pianaty, takie rzeczy. Mega trudne, oliwki ciężko było dostać w tamtym czasie. Em, I sporo osób, nasze mamy, nasi rodzice, e, nasi dziadkowie robili taką pizzę z domowych produktów. A więc żółty ser, kiełbasa, ogórek kiszony, em, takie co mieli cebulę, co mieli pod ręką. Em, I napisz w komentarzu teraz, jakie składniki ty pamiętasz z dzieciństwa na tej pizzy kładzione na takim dużym kuchu, takim wielkim. Mm, I proszę cię, podziel się taką twoją recepturą.